Ciśniecie do swoich rozmiarów, a jak na przykład nie, to zobaczcie, robicie sobie na bransoletkę,
Dobra, Kasinko.
Wok od snap.
na bransoletkę i zobaczcie, nie jest taka malutka, bo to jest śmiało ponad 20 centymetrów.
Odezwij się do nas w wiadomości prywatnej. Zapisuję ci jedynkę.
Jedynkę masz, kochania.
Vlog od Snap w tej chwili na priv. Masz 5 minut, bo inaczej zwalniam całe zamówienie.
O.
<laughs> Dziewczyny, pokazuję wam sztos.
Gdzie? Gdzie to pisało?
18.
Pani chce Karolina o moderatora, żeby się jej dała.
Basiu, masz kartkę?
Będzie pilnowała porządku.
Karolinko, ale w życiu nie wiem, jak to się daje.
No.
No masz.
Też tylko 10 sztuk.
<laughs> Karolinko, nie wiem, co mam zrobić, żeby ci dać moderatora. Muszę cię jakoś przypiąć pewno, co?
Grażynko, o co chodzi z Grażynką? Grażynku, kochanie, czy ty się odezwałaś w ogóle do nas na priv? Bo ty się dosyć sporo kupujesz, kochanie. Więc moja prośba, czy ty przede wszystkim się odezwałaś do nas na priv, kochanie? Ona mówi, nie.
Nie o pokazanie bransoletki z czarnym kamieniem z ciebie, Aguś.
Pani Ania, masz różę wiatru.
A, proszę.
Nie przejmujcie się, trzeba pisać z 5 razy.
Tak, jaśnie. Dziewczyny, słuchajcie to i zobaczcie. Uwaga, Basiu, polecimy, to są szybkie strzały.
Basiu, nakleiłaś sobie 18?
No, ja nie będę wam nic mówić. Powiem wam tylko jedno. To jest coś niewiarygodnego.
17? Masz.
Róża wiatrów na przepięknym, potrójnym splocie. Exclusive Premium Limited Edition. Tylko 10 sztuk. Kto pierwszy, ten lepszy.
I naprzemiennie dawajcie.
Kochane moje, kochane moje, tylko i wyłącznie 129 zł. To jest potrójny łańcuszek. Czyli tak jakbyście sobie dołożyły 3 łańcuszki razem.
Ale zobaczcie, jak kolor co.
Nie, nie. Nie, ja sobie
Dziękuję, Kasiu. Dziewczyny, 129, tylko 10 sztuk.
No to jest piękne.
Numer 18.
18.
18.
Piszecie, dziewczyny, i kto pierwszy, ten lepszy.
18.
Dziewczyny, i za chwilę będziecie płakać, że się nie załapałyście, że jest dramat, że za późno.
Tak.
Agnieszka, masz?
Kamila Wiwatowska u ciebie.
Kamila Wiwatowska zapisuję.
Na zmianę dawajcie.
Nie, vlog od Snap wypadł mi. Nie ma dla ciebie. Nie rób ze z nas jaj, dobra? Nie ma, bo nie zapłaciłeś, tak?
Ja się tak spiąłem, że nie mam czym oddychać.
No. Dobra.
Dziewczyny, no ktoś to sobie, pani mówi, że ktoś sobie żarty robi, a my, nie kochana, nie odłożę ci, bo nie zapłaciłaś za wysyłkę, za nic.
No.
Koniec jest.
Poczekaj. Martyna Stankowska, chciałam tylko spytać, czy oneksy. Dziewczyny będą wszystko. Tak, multi są. Zaraz będziemy pokazywać. Ja chciałam jedynkę róże wiatrów. Nie wiem, czy nie ma a jedną, no to masz jedną,
Jedną, jedną.
No to masz jedną.
Ala. Trudno dać moderatora, ja ci kiedyś ustawię.
No, musisz tak się nauczyć, Basiu.
Ewa, dobrze, no właśnie, bo nie umiem.
Kochane, złote to jest piękne, czyste, jasne złoto.
Nie działaliśmy.
To wygląda jak naturalne, dziewczyny, złoto. To jest szok.
Ta jest jeszcze ładniejsza jak ta z kulką.
To jest piękniejsza, piękna, dokładnie. Dziewczyny, kto bierze numer 18? Mamy tylko Dziewczyny.
Vlog, jeśli zrobisz blika 20 złotych na numer telefonu 534 776 444, to odkładam ci róże wiatrów, ale jeśli nie będzie blika, to nie odkładam.
Tak, Vlog of Snap. Jeżeli teraz zrobisz blika. Tak.
Pani
Elżbietka
Ale, a kto to jest?
Elżbieta poprosi 18.
18. Nie wiem.
A kto to jest?
Nie wiem.
B. Elżbieta, od razu na priv, proszę się odezwać. Wraz z numerem telefonu.
Mega piękna, jeszcze są ładniejsze.
Kochanie, zwalniam ten model.
Tak, Alisa
Tak.
4, a ty ile masz?
dostała i Ewa Krysia dostaje.
Jeszcze jeden ze mnie.
Ewa Krysińska.
7 mamy. Ewa 8.
Ewa 8.
Jeszcze mamy TikTok.
Zobaczcie, zobaczcie dziewczyno, ona jest na płaskim, tego nie było jeszcze.
Ewka Gajdosowa 9.
9 i ostatnia 10.
Jedna została.
Ostatnia
Dobrze,
FK Gajdes.
10.
Izabela. Fajnie.
Dobra.
Ktoś to sprawdza?
I Krystyna Kwiatkowska 18.
Nie, bo ja bym musiała zamykać tu i wchodzić na konto. To tak nie
Proszę bardzo, gdzieś.
Nie ma.
sprawdzisz tak, nie?
Dziękuję bardzo.
Dobra.
Ładować?
Daj mi tą drugą szybki strzał róże wiatru.
Był łańcuszek z brązowym kamieniem.
Jeszcze trzecia jest?
Były, ale nie ma.
Nie, nie był jeszcze.
Pana.
One są regulowane, one nie mają rozmiaru.
No a teraz uwaga dziewczyny. Pisze się róża wiatru na podwójnym łańcuszku. I słuchajcie dziewczyny.
Ja bym to przecięła.
Co?
Tą różę wiatru. Dała na przykład tego, może tego Oneksa zrobimy, panie tak czekają.
A dobra. Jaki onyks to?
No tego multi.
A.
Tak przyniosłam.
No to tego Oneksa.
Dobra, dziewczyny.
No to na razie tu położę.
To jest 19.
Onyksy multi. Ale piękne.
Bo panie już na tego Oneksa czekają.
Onyx.
To ja to chyba w ogóle już będę sprzątać, już tam stój.
Onyx. Co tam jest właśnie? Onyx kolorowy?
Onyx multi.
<laughs> Multi, Onyx multi.
Masz trzy kolory ogólnie tego Onyksa, nie? Dobra, to robimy go po kolei, Piotr.
Tak.
Z numerami.
Onyx multi był, jest i będzie wymiatał.
I to będzie 19.
A, poczekaj. Kolczyki pani jakieś czekają, w ogóle nie było. Poczekajcie. Tak, bo bardzo proszę.
Aha, dobra, dobra, to poczekajcie.
Dobra dziewczyny. Piękne kolczyki ze mnie. To jak to jest porządne, jaka to jest dziewczyny klasa premium. To jest dziewczyny szok i niedowierzanie. Piękny kolor.
Zresztą te kolczyki zrobimy 20, bo tamten Onyx mam 19.
I zobaczcie, jak one są wykonane. Angielskie zapięcie, kochane, tak?
Aha, no to 20.
Angielskie zapięcie.
20 no.
Coś pięknego, dziewczyny.
Kolczyki jakie to są?
Coś przepięknego.
To będzie 19, tak?
Nie, 20.
Poczekaj, Basia, a...
Kolczyki krzywe. <laughs> Musimy to jakoś opisać, żeby...
To tutaj mam.
Krzywe.
Przyniosłam je.
Poczekaj, Basia, ja się zobaczę, co tu...
Nie?
To będzie 20.
Coś tu chciałam zrobić. Przepiękne kolczyki ze mnie. Coś cudownego. Piękne, spektakularne, ale zobaczcie. To nie jest byle co. To nie jest byle co, dziewczyny.
Basia odrzucasz?
Poczekaj.
Zapisuję.
Rzuć tak?
Poczekaj.
Monika,
No.
Poczekaj.
Basia odrzucasz czy?
Tak.
Jak?
4 pary ja mam.
4, tak? Jeszcze 4, tak?
No, ale dwie Basia odrzuciła, dwóch nie odrzuciła.
Bo tu mam numer.
Czyli 2. No.
Co jeszcze?
Dorotka, kolczyki.
Dorotka Karamara. Dziewczyny te są przepiękne. Zobaczcie, jak one wyglądają.
Jak ze złota, kochany, kupuj albo nie kupuj. Naprawdę, my nie mamy czasu na pierdolety, kochane, tak?
Zobaczcie.
Tu jest ekskluzywna transmisja.
Beata Studniak zapisuje.
Beatka Studniak.
No, my tu mamy naprawdę ruch, kochany. My tu zarabiamy pieniądze, nie jak
Piękne.
Kasia.
ty. No, mącisz i szpącisz, no chłopie.
Ja LM kolczyki.
Proszę serdecznie.
Przepiękne. Zobaczcie. One są jak koła, tylko takie delikatne, delikatnie zgniecone.
Dzięki, dziewczyny. O, odrzuć pajaca.
Delikatnie zgniecone, pięknie.
Co? To jest klasa premium.
Dziewczyny, ostatnie 5 sztuk.
To są te ze mnie.
Ostatnie 5 sztuk. To one... Nie czytamy.
Dobra.
Hej, ciociu.
A tak.
Która bransoleta? Ta czarna jest 119.
No, jest piękna.
Nie mamy fridge ze złota. No chłopie, no ogarnij się za 95 zł złoto.
Dopiero.
No weź, no opanuj się, no.
Tak, złota, złota,
Małgoś.
Małgoś zapisuje.
34-karatowe złoto.
No, naprawdę, fridge, no skąd ty się urwałeś z choinki?
Małgoś dostaje.
No chłopaku, no jak chcesz mieć kolczyki za 95 zł ze złota?
No ale wiecie co, tak rzeczywiście takie pierdołki gadają.
No fridge. No naprawdę, no. No pierdzielisz, ale pierdzieli, bo ci się...
Monika dostaje. Alan.
Nie jesteście anonimowi.
To jest Alan.
Zachowujcie się jak klauny w cyrku. Do widzenia, nie kupujecie, nie ma was.
Dobra, już. Masakra dziś. No, naprawdę. Co mamy? 3 pary dziewczyny ostatnie.
3, 4.
4 ze mnie. 4 pary i nie ma więcej. Dobra, go rzuć, odkładamy.
Poczekaj, poczekaj, bo jeszcze jest...
Nie ma, lecimy dalej.
No jak, dziewczyny komu je?
No. <laughs>
Dobra, nie piszcie z redmatem, bo ma coś nie tak z garem, tak?
Tak.
To się drzesz.
Nie. Alan się odezwał, ale...
Ale super, ale jesteście, Robert, jesteście tacy zarąbiści dzisiaj, że po prostu rozróżniliście nam atmosferę.
Ale tu jest taka petarda.
No.
Słuchajcie, dobra, słuchajcie, kochani. Okej, 534 884 432.
Wszystkiej. <laughs> Agnieszka będę.
Słuchaj, zadzwoń do niej wieczorem,
Zadzwoń wieczorem.
Ale po 20, po 20, do 20 z pracy.
słuchajcie, po 20. Klaudia jest nie Polką, Klaudia przyjechała z Bośni i Hercegowiny, dziewczyny.
I zbiera za rodzinę.
Jest na wymianę dziewczynę studencką, tak? Ile za panią Klaudię? Na pewno więcej niż te złoto, co powiedziałeś, że jak dla ciebie było drogie moje złoto za 119, Klaudia na pewno będzie za droga dla ciebie, kochany, tak?
Kto da więcej? Świeżynka, Ewuniu, tak.
Dobra, kochani, lecimy dalej.
Kto da więcej? Wystawimy Klaudię tutaj.
O, co? Co, pajacu? Poczekaj. Rado, wypadł mi stąd.
Zaraz będzie vlog.
Agnieszka, puch! Ty uważaj, Agnieszka, jak machnie ręką, to nie wiem, gdzie się zatrzymasz.
O, nie. <laughs>
To ja nie wiem, gdzie się zatrzymasz.
Słuchajcie, to jest hit i szok.
Michael i tak wolał
No.
O, Michael, zostaje ci tylko ja, tylko że ja jestem starsza od
ciebie.
<laughs> Złoto za te.
Klaudii o 15 lat, albo i więcej.
No.
Może być złoto za taką cenę. Dobra, lecimy.
Nieprawda.
O, romski tombak. Dobra, Rado, miło cię poznać. Słuchaj, kupuj romski tombak, bo wydaje mi się, że ty słuchaj, mi się wydaje, że lepiej nie wyglądasz niż ten tombak. Słuchaj, myślę, że będzie dla ciebie za ekskluzywny, tak? Dobra, kochani, lecimy dalej. Mam dla was kolejny hit. Poczekaj, Basia.
Poczekam.
Muszę im pokazać hita. Słuchajcie, idę się w tej chwili pomalować. Dobra, dziewczynki, muszę się przygotować i muszę się nastroić, dobra? Dlatego, Basieńko.
No, bo Radom ją wysadził.
Nie, bo ja chcę, żebyś ty jeszcze poleciała czarny ten, jadeim.
Jadę im.
To jest czarny jadeim, dziewczyny. Czy w ogóle wiecie, co to jest jadeim, czy nie?
Słuchajcie, bo ja dzisiaj wyglądam. Ale wiesz co?
Nareszcie, Kanie, masz kolczyk.
To my go chyba mamy, to ja go przyniosę.
Mieliśmy zrobić tego.
<laughs> Słuchajcie, czarny jadeim. Widzieliście coś takiego?
To będzie 21, tak? Numer?
Tak.
I on jest, dziewczyny, czarny, Boże, czekoladowy, co ja w ogóle gadam.
To miało być zrobione.
Multi?
To z emocji.
To jest 19.
Tak.
To jest pod 19.
Zobaczcie. Macie czekoladowy, Jezu, wow, to jest sztos.
Ujka masz! Onyx multi, nie? To jest
No.
To jest hicior, dziewczyny i chłopaki.
ten Onyx multi. No to pod 19.
Bierzcie naprawdę, bo za chwilę tego nie będzie. To jest Premium Prima Sort Exclusive Limited Edition. Słuchajcie, coś przepięknego.
A co teraz robicie?
Bardzo piękny jadeim w kolorze, dziewczyny.
Ja daję.
Najpiękniejszej,
Nie mamy tego chyba odłożonego.
Nie, jest, na pewno nie.
najmodniejszej w tym sezonie.
Za przeszukam.
Ale kogo mam zbanować?
21.
Słuchajcie, ja nie mogę. O Boże, jadeim się zepsuł. <laughs>
Naszyjnik. Serce z kamieniem.
Słuchajcie.
Ja nie wiem, co ty dzisiaj... Ja nie wiem, co ona dzisiaj brała. <laughs> Ja nie wiem, co ona dzisiaj brała.
Jezus Maria.
No, Agnieszka, nie wiem, co bierzesz, ale ty bierz tu.
Jezu, ale zobacz, jaki tu jest ruch. Co tu się dzisiaj dzieje.
Jeszcze 21.
Zobaczcie, jaki ładny.
Mam 21, no.
21.
Zobaczcie, jaki piękny będzie jadeim.
Ten taki jest, zobacz.
No wiem, a nie ma.
Klaudia, musisz znaleźć <laughs> jadeim.
To jest to na pewno.
Ale piękny, co dziewczyny? Teraz będziecie mieli czekoladowe rzeczy.
Dobra, to ja biorę stąd, a jak znajdzie się, to odwiesimy już.
<laughs> Ale słuchajcie. <laughs> Jadeim. Zobaczcie, zobaczcie, jaki sztos. Nie, był! Poczekajcie.
Mi się wydaje, że on był.
Poczekajcie, dziewczyny i chłopaki.
Jest po prostu, ja nie wiem, co ona brała.
Naszyjnik z czerwonym kamieniem.
Tak. Z czym?
Z czerwonym kamieniem.
Nie, to jest czekoladowy. Czekoladowy kamień.
A skąd ty to wzięłaś, Basiu?
No ja ten jeden wzięłam stąd. Nie wiem, czy był odkładany dla mnie, czy nie?
Nie, nie odłożyłaś.
Nie, to nie było. Nie, to nie ma.
Nie był.
No już cholera, jadeimu nie odłożyłaś?
Nie widzisz.
Idź, Klaudunia, pokaż tam jadeim, żeby się jaja nie.
Widziałaś, jak ja to odkładałam.
Klaudia idzie do was!
Daria, my już się pożegnamy z tobą, kochanie.
O nie, nie blok.
Nie, nie, po prostu nie potrzeba mi tutaj. No, jak o to ci chodziło, wiecie co, nie piszcie głupot, tylko napiszcie Basieńko, zablokuj mnie i to będzie to samo.
Dobra.
Co to jest?
Krzyżyk wezmę na bok.
I pokażę.
Co, ty też prosisz o blokadę? No to dobra, no to ale mówię, no napiszcie.
Tak, blokujemy.
Po ile ten naszyjnik?
Nie wiem.
Ale kogo zablokowałaś, Basia?
Jakiegoś tam.
Dobra. I teraz kto
Agnieszka, po ile ten naszyjnik z
No.
chce, zobaczcie, przepiękne takie serduszko
kamieniem?
Jadein.
z oczkiem czekoladowym.
Jaka cena tego naszyjnika? 119.
109, 109.
Cena, dziewczyny, 109.
109 dziewczyny, ale macie cenę.
Przepiękny macie splot. Zobaczcie to serduszko.
21 numer.
Numer 21.
Numer 21.
Poczekajcie, bo mi się zaplątało dziewczyny, ale ja sobie ubrałam właśnie do czekoladowej bluzki.
Iwonka masz.
Zobaczcie, jak to ładnie wygląda.
Super, piękne, zobaczcie.
Pięknie. Teraz tej
To jest bardzo rzadki kamień.
To jest w ogóle niespotykany kamień.
Ela Pawlik ma.
Ela Pawlik, dobra. Ja będę odkładała tu sobie swoje.
Dobra.
Ela Pawlik ma.
Co wy tam pijecie?
Nie, nie, my nie. Agnieszka dzisiaj coś tam bierze, ale coś jej Klaudia nasypa. Ja też chcę. <laughs> Irenka pisze, ja też chcę. Dobra, kto?
Ja, dziewczyny, tutaj wzięłam swój łańcuszek na bok.
Iwonka masz.
No.
Zobaczcie, przepiękny. Cena jaka?
I on 109, tak?
109
I
109.
cena.
Iwonka ma.
Pawlak Elżbieta.
Pawlak Elżbietka dostajesz. Dziewczyny do czekoladowych rzeczy wygląda obłędnie. On jest dłuższy, więc to sobie bierzcie pani, jak macie duży biust czy coś, no jest pięknie, bo jest dłuższy.
Przepiękne. Zobaczcie, jaki tutaj macie splot. On jest taki grubszy, serduszko i w środku kamień czekoladowy.
Coś. No, ja nie wiem, one coś wąchają, tam siedzą gdzieś za tym dzisiaj. Nie, poczekaj.
To zablokujmy.
Mi tą czarną piękność.
Jak to się blokuje?
Ja zostaw, jak wiesz, jak nie jest tam jakiś tam przykry i pierdol nie pisze takich, wiesz co. Mam sobie bransoletkę, pokaż z lewej ręki. Nie pokażę, Monia, nic na wyskok. Naprawdę nic. Kto jeszcze chce 21 numerek?
Przepiękne, zobaczcie.
No.
Serduszko, zobaczcie ten splot. Pokażę wam bliżej tutaj.
Od poniedziałku to będzie cały tydzień.
Panią z Facebooka.
21.
Nie, nie, to tutaj nie odkładamy, nie, bo tutaj jest, że to jest konto lewe było.
Vlog. Tak. Tak?
No.
Aha, to nie odkładamy, dobra. Czarny, dobra.
Pytają o panią Agnieszkę.
Idę.
Już idzie.
Zmęczyłaś panią Agnieszkę.
<laughs>
To jest fake, dobra. Żadne lewe pisze. No to proszę wpłacić 20 zł na blik, na numer podany telefonu. Poproszę 21, Małgoś dostajesz.
Małgoś, 21, dobra.
Małgoś dostajesz. Proszę wpłacić na numer telefonu 534 776 444.
Małgoś, ja cię zapisuję.
Mowa nienawiści za słowo rom. Ono widzisz. Nie wolno.
O, Basia to jest fejkowe konto.
No, no.
Zobaczcie, splot, serduszko i w środku macie kamień czekoladowy.
Zobaczcie, Klaudia jak podejdzie, to wam cały biust do kamery pokaże. A ja bym musiała na skrzynkę wleźć. No, mówię, Klaudia jak wystawi dziewczyny, to wam biustem cały ekran zasłoni.
Basiu, kolczyki 20 zostały?
Już.
Dobra, dziewczyny, bierzcie serduszko, bo już zostały nam ostatnie sztuki.
Były, te krzywe. Te krzywe. Ulka zostały.
Tak, cztery zostały, no.
Zapisać ci?
Cztery zostały. Dziewczyny, bierzcie już. Klaudia wam tak biust wystawiła do góry.
Basiu, zostały kolczyki numer 20?
Tak.
Tak. Urszula, zostały. Chcesz, to cię zapiszemy.
Rzekł mi słowo.
Tak, Ulenka zapisuje ci te kolczyki. Dobra, jak ktoś chce, to bierzcie. Jak ktoś chce, to bierzcie.
Przepiękne jest to serce. Zobaczcie, ten splot.
Mnie to już dzisiaj gardzielo boli.
Tutaj ten łańcuszek to wzięłam na bok.
Dobra,
119 cena.
ja sobie ściągam.
Jak za darmo.
Nie no, jest piękny, dziewczyny. Do czekoladowych rzeczy będzie wam pięknie pasowało.
Przepiękne, zobaczcie, jak go
A Ulka miała to.
Czekajcie, bo ja się...
widać.
Co?
Ulka, ty miałaś to.
Uleńka, ty miałaś zapisane, no. Gdzie jest Miss Country? <laughs>
O!
Jo!
Dziewczyny, słuchajcie.
Idzie, bez Miss nie ma transmisji.
Specjalnie dla was ubrałam się, dziewczyny, w coś pięknego, bo teraz będę wam prezentować sztos.
Elegancka, zobaczcie.
Oj,
O, gdzie Aga?
A ja pójdę po top, po twój top.
Słuchajcie.
Bo ja nie wiem, komu ty chcesz sprzedawać. Weź mi tylko, Klaudio, odepnij.
O, proszę bardzo, dziewczyny.
Już.
Może mi się...
Oszykowałam się w nową bluzkę, kochani. Co wy na to? Pięknie jest, czy nie?
Oj, tu się wzięło i tego.
Dobra, kochani.
Ten cieńszy czy ten grubszy
No,
Oba, oba.
na topie?
dziewczyny drogie.
Oba.
Mamy cudo na Cartiera.
To jest ten cieniutki.
Dobra.
Slay Queen, tak, słuchajcie, zobaczcie to.
Już, już, już biorę.
Wow, kochani, jaki sztos.
I już. Proszę.
Dzięki.
Zobaczcie to, dziewczyny i chłopacy.
Dobra, wracam, zapisuję.
Ale zobaczcie, dziewczyny, myśmy za tym tęskniły na Cartiera.
Proszę, proszę uprzejmie, zobaczcie, na Cartiera. Piękne, cudne dziewczyny.
Cartier do boju.
Uwaga, to jest skam.
to teraz naszyjnik.
Tutaj ten odda.
Będziemy płakać dzisiaj.
IG Kacperek.
Dodatek 22.
Wypadł mi stąd Kacperek naprawdę, bo naprawdę jakiś idiota
Co to jest za naszyjnik?
Co?
kolejny.
Co to za naszyjnik?
Na Cartiera. Dwa lwy.
Słuchajcie.
To będzie numer 22, tak?
No to nie jest Cartier, to jest robione, inspirowane na Cartiera.
Dwa lwy tylko. Dwa lwy.
Słuchajcie, jaki hicior. I do tego będzie bransoleta. Zobaczcie, tu macie połączenie, moi drodzy, zobaczcie, dwie głowy tygrysa. Ja w ogóle, kochani, przepadam za tygrysami. W ogóle, wam powiem, moim marzeniem, moim drogie, jest mieć swojego tygryska.
O, ja też lubię tygrysa. <laughs> Mieć tygrysa. No.
Tak?
Chciałabym, dziewczyny, mieć... A nie tak...
No jak to?
A czy chodzi mi o zwierzę? Mieć swojego tygryska, słuchajcie.
Ale to nie ta impreza, Agnieszka.
Michael, ja nie mam Instagrama, kochany. Po co mi jest Instagram? Wystarczy mi ten cyrk tutaj na kółkach. Słuchajcie, kochani, mamy piękną krawatkę na Cartiera. Zobaczcie, dwie głowy tygrysa w cyrkoniach, zakończone piękną kulką. Zobaczcie, jaki hicior. O, i wypierdzielili nas z transmisji. Zobaczcie, słuchajcie, przez nagość.
No.
Słuchajcie, coś pięknego, zobaczcie, kochani, przyjrzyjcie się temu.
No, ładna.
To jest szok, sztos i niedowierzanie. Kochani, kto bierze Cartiera? 119 zł, jak za...
I do tego będzie bransoletka.
I to tego jest bransoleta.
Ale piszecie na razie, dziewczyny.
User.
Mamy ten? Ciągle dałaś?
Ty, Kacperek tu znowu skurwysynek jest.
To ja będę pisała tu.
Co są? Tu nie, bo ja sobie tylko numer zapiszę.
Znowu Kacperek się wpierdzielił. Zobacz, Kacperek jest z 10 kąt.
A, dobra.
O ile ta krawatka jest?
To ja już idę.
Ty, ja Kacpra zablokowałam. Jaka próba? Weź tego Kacpra. No zablokowałam pajaca.
Próba mikrofonu.
Kacper ze 10 kąt jest skurwysynek. Dawaj go.
Agnieszka.
Dobra. Dobra. I dalej leci Kacperek?
Zablokuj.
To jest jakiś w ogóle wariat.
Obrączkę, co masz? Jedynkę. Tak, musisz napisać jedynkę.
Po ile jest ten naszyjnik?
Naszyjnik?
Za lampucera. User. Słuchajcie. Kochani, do tego też będzie piękna bransoleta na Cartiera.
Agnieszko, cenę naszyjnika.
Zwróćcie uwagę, jak to się będzie prezentować.
O nie.
No nie, to nie złoto, kochani.
18-karatowe powlekane złotem, dziewczyny.
Słuchajcie, piękne, powlekane 18 zł. Jak co?
Był, będzie odkładane na bank.
Bo ja nie znam tego języka, kochani. No. 119 macie krawatkę inspirowaną Cartierem. Ktoś kupuje. Jaki to jest numer?
22.
Numer 22.
A ile on kosztuje? Po ile ten naszyjnik?
Dziewczyny, 119 zł. Blok of snap, proszę cię, przecież wiadomo, że nie kupujesz, no i po co? Po co, kochany, piszesz? Daj, daj, daj spokój. Przecież to
Ty masz tego Cartiera?
Michael, o czym ty mówisz? Ja jestem szefową marki Massimo Contti, a Basia u mnie robi w hurtowni, mojej hurtowni transmisję. Michael, daj spokój, jesteś młodym chłopakiem, ja jestem dla ciebie za stara, daj żyć, dobra?
Dobra, dziewczyny i chłopaki, bez przesady, powygłupialiśmy się, bo my też, nam jest szkoda czasu, bez takich tam wygłupów.
Słuchajcie, tak. Dziewczyny, 119 na Cartiera, numer 22.
Na razie piszemy numerek 22.
Przepiękna krawatka, wygląda obłędnie. No, no jeszcze nie ma menopauzy user, ale mi się wydaje, że tobie już nie staje, wiesz?
Albo nie?
No.
Mieszka z droga.
Deutsch, no. English, Italiano.
Dobra, lecimy. Sorry, Agniusia, jeszcze numer dopnę.
Parlare italiano?
Dobra.
Marzenka masz.
Dobra, kończymy wygupy. Lecimy.
Tylko oglądam.
Dobra.
Marzenka ma, kto tu jeszcze? Mar.
Wyrzućcie mnie stąd.
Musisz się odezwać na priv, Marzenka.
Nie.
Mar, musisz odezwać się na Messengera, kochanie.
Alice, if you want to order, you must write here and brief, you must confirm this order, ok?
Dobra, czy ja mam pani róży wiatru?
O.
Darek, Magdalenka, nie wiem.
Słuchajcie, ja znam wszystkie języki, jeżeli ktoś nie zna jakiegoś języka, to ja jestem dziewczyną. No to jak jesteś dziewczyną, no to tym bardziej współczuję ci, bo musisz być bardzo zdesperowaną laską.
No. Dobra, dziewczyny, kto chce 22, bo lecimy dalej.
Ale wiesz co? Z reguły zauważyłam, że jak wchodzą kobiety, które hejtują, to pewnie są tak brzydkie i tak nienawistne.
Bo zobacz, patrz, patrz. No.
Współczuję ci, pewnie jesteś obrzydliwą, wstrętną rurą siedzącą w swoim własnym fotelu.
Agnieszka, bo nas wywali.
Agnieszka chyba chce, żeby nas naprawdę ścięło za chwilę.
No, jesteś na pewno starą rurą, zniszczoną z nerwicą pewnie lękową, albo najprawdopodobniej nie tylko masz nerwicę lękową, masz również nerwicę natręctw.
Ty idziesz tu na Ewkę.
Podaj swojego nika.
No, spadaj mi stąd, pajacu.
Dobra.
Dobra, zablokujmy kretynkę, bo już naprawdę z takim idiotką się kłóci, nawet zdjęcia nie ma kretynka.
Nie, nie, uciekasz z tego TikToka.
Pokaż mi swoją twarz, dobra?
Dajesz się tu podpuszczać.
Pokaż mi swoją twarz.
Dobra, dziewczyny, kto chce 22?
Musisz być tak piękna, że najprawdopodobniej bym musiała zemdleć, no.
Dziewczyny, kończymy transmisję, przychodzimy jutro.
No trudno, to nie zgłoszą. To nie moja transmisja.
No nie. Ej, to powiedz od razu, że ci o to chodzi.
Boże.
Już
Ale
O, super,
skończyłyście?
mamy 209 ludzi na TT.
dziękujemy.
No.
Słuchajcie, tapujcie.
Kapujcie chyba.
Nie, nie daję rady.
Tapujemy, udostępniamy. Tu się musi dziać, kochani. Tu jest show, tu jest energia. No, stara płotwa. Spadaj, pokaż mi zdjęcie, wieśniaro, dobra? Pewnie jesteś jakaś upośledzona. Wypadł mi. O, dobrze, w porządku.
Agnieszka, nie można tak.
Konto fikcyjne.
No, nie, nie, nie czytaj tego.
Dobra, fikcyjne konto.
Agnieszka daje się podpuścić.
Mega fajna, tak.
Nie, ja lubię tak. Dobra, Basieńko, kochanie, mogę pokazać dziewczyny z TT.
Dziewczyny z czarnym oczkiem, czy jest regulowane? Mamy jeszcze czarne oczko? Mamy.
Dziewczyny.
11? Tak.
Dziewczyny.
Teraz numer 22.
119, numer 22.
Numer 22. Ja się już wycofuję, bo to jest...
A co?
<clears throat> Dobra, kto chce 22, dziewczyny? Koniec wygupów, bo ja nie stoję tu dla wygupów. Ej, halo. No nie było, tak, tylko że słuchajcie, ja tutaj stoję, nie?
Takiej transmisji jeszcze nie było, super.
Halo.
Dobra, dziewczyny, lecimy bransoletę. Przepiękna bransoletka.
A bransoletka 23.
Dziewczyny.
Przepiękna bransoletka inspirowana Cartierem, kochane. Przepiękna bransoletka inspirowana Cartierem. Moje drogie, 99 zł. 99 zł. Spójrzcie, ona jest na regulacji. 20 cm, dziewczyny.
Jak zablokować to ty umiesz?
Piękna. A co zablokować chcesz?
No.
Tak, 2 dni sobie tylko tam podnieca.
Nie wiem. Tak, no musisz na to kółko, tak. To nie ma sensu, wiesz, szkoda czasu na takie, wiecie.
Dziewczyny, numer. Dajcie komuś moderatora, no właśnie. Bo tutaj nikt nie ma porządku.
Damy, po transmisji damy, bo ja nie umiem.
Dziewczyny, 99 zł. Ten, kochani, 119 i ten jest numer 22, a bransolet... Vlog o snap, uspokój się, tą panią obraziłam, a nie chore osoby.